Tą świadomością, tą wiarą, całkowitym zaufaniem, że tak jest, bez względu na okoliczności mojego życia. Kochani moi, myślę sobie o pewnym telefonie, który otrzymałem jakiś czas temu od matki dorastającej córki, która, jak się dowiedziałem, weszła w jakieś bardzo niefajne towarzystwo. Zaczęła ćpać, palić, pić. Zaczęła ubierać się na czarno, pofarbowała na czarno włosy, ostry, wyzywający makijaż. Jej pokój stał się taką meliną. Matka zaniepokojona zaczęła z nią rozmawiać. Potem, widząc, że to kompletnie nie dociera do niej, agresja, złość, kłótnia, awantury, wyzwiska. Zadzwoniła do mnie ta mama i mówi: proszę księdza, ja nie jestem w stanie już rozmawiać ze swoją córką. Nie potrafię do niej dotrzeć. Nie wiem, co mam robić. Z reguły w takich sytuacjach wpierw pytam o małżeństwo. Więc pytam tą panią, jak wygląda wasze małżeństwo. Dlaczego ksiądz o to pyta? Dlatego, że zdecydowana większość psychosomatycznych problemów dziecka jest odbiciem lęku, który jest generowany z powodu tego, że widzi rozpadającą się miłość między mamą i tatą. I ten lęk generuje bardzo często złość, bunt, agresję. Pamiętajcie, kochani, że odwrotnością lęku nie jest odwaga. Odwrotnością lęku jest agresja. Dziecko staje się nadpobudliwe. Dziecko nie daje sobie rady same ze swoimi emocjami i uczuciami generowanymi przez lęk. Bardzo często mama będzie biegać z takim dzieckiem od wychowawcy do wychowawcy, od psychologa do psychologa, a problem nie jest w dziecku. Problem jest w rozpadającej się miłości rodziców, na które dziecko reaguje wielkim lękiem i traumą. I traumą. Albo będzie tą agresję wyzwalać na zewnątrz, albo będzie tą agresję chować, tłumić w sobie i będzie autoagresywne dla siebie. Zamknie się w swoim świecie i nie będzie z nim kontaktu. To jest bardzo ważne, żeby to sobie uświadomić. No i pytam tą panią o to małżeństwo, więc ona mówi mi: proszę księdza, kilka lat temu mąż odszedł, zostawił nas i poszedł z inną kobietą. No i byliśmy w domu. Od kiedy zaczęły się takie problemy z córką? No właśnie od tego mniej więcej czasu.
Znamy przyczynę, ale jak zapobiec sytuacji? Poprosiłem tą panią, żeby zaczęła codziennie adorować Najświętszy Sakrament. Wpierw, żeby uspokoiła swoje serce, bo w takiej sytuacji, kiedy jest takie napięcie w domu, kiedy to wszystko jest, wisi w powietrzu, taka tykająca bomba, za każdym razem, kiedy matka odezwie się do córki albo córka do matki, nie ma szans, żeby Bóg mógł wejść w tą sytuację. Wpierw trzeba dać przestrzeń, aby On mógł działać. Więc poprosiłem ją o adorację. Dlaczego o adorację? Dlatego, że adoracja Najświętszego Sakramentu jest nieprawdopodobną siłą i mocą uspokajania naszych nerwów, naszych lęków, naszego serca. Gdybym mógł wam przytoczyć teraz świadectwa ludzi, którzy są bardzo znerwicowani, którzy nie dają sobie rady ze swoimi emocjami, którzy rozpoczęli codzienną adorację Najświętszego Sakramentu. Nieprawdopodobnie są uzdrawiani miłością Pana Jezusa. Dlatego poprosiłem, żeby codziennie, nie tam raz na jakiś czas, codziennie, rozpoczęła adorację Najświętszego Sakramentu. Tak też zaczęła robić. I poprosiłem ją, żeby w czasie tej adoracji pytała Jezusa: Jezu, a co Ty chciałbyś powiedzieć mojej córce? Nie ja, w moich emocjach, w moim lęku, krzyku, agresji, napięciu, co Ty chciałbyś powiedzieć mojej córce? I po kolejnej awanturze w domu przybiegła do kościoła, gdzie był wystawiony Najświętszy Sakrament, wyciszała swoje serce i tak właśnie pytała Jezusa. Ale nic nie usłyszała. Wróciła do domu, weszła do mieszkania, zobaczyła, że córka jest w pokoju, słucha muzyki. I wtedy poczuła w sercu, że ma do niej podejść. Więc weszła do niej do pokoju i w tym momencie pojawiła się w sercu myśl, bardzo sugestywna. Przeproś swoją córkę, że nigdy jej nie powiedziałaś, że jest moją umiłowaną córką. Aż ją zatkało. Ale na jednym tchu, patrząc na córkę, powiedziała: przepraszam cię, że nigdy ci nie powiedziałam, że jesteś umiłowaną córką Boga.
Córka spojrzała na mamę. Przez dłuższą chwilę nic nie mówiła. A potem nagle coś w niej pękło. Rozpłakała się. Rozpłakała się i mama, padły sobie w ramiona. I to był przełom w ich relacji. Dlaczego to jest tak ważne? Ponieważ dotykamy korzeni naszego lęku, że nie jesteśmy kochani. Dotykamy korzeni naszego lęku, który powoduje, że nie czujemy się bezpieczni. A jak nie czujemy się bezpieczni, stajemy się agresywni. No, znowu się boimy. Po prostu. Dziecko reaguje bardzo sugestywnie, traumatycznie na to, kiedy rodzice się oddalają od siebie. Kiedy tata odszedł z tego domu, to nie odszedł tylko od mamy, odszedł od dziecka. Dziecko często bierze na siebie poczucie winy z powodu rozstania się rodziców. Dziecko w sposób nieuświadomiony, i to nieważne, czy ma pięć, dziesięć, czy piętnaście, czy dwadzieścia lat. Emocje są bardzo podobne. Odbiera to wszystko, że to jest jego wina, że tata odszedł i wybrał inną mamę, wybrał inne dziecko, inną córeczkę. Ta widocznie była beznadziejna, że tata ją zostawił, a poszedł do innej. Tak dziecko odbiera to wszystko. To rodzi właśnie tą frustrację, tą agresję, często autoagresję. Zakorzenienie się w tej tożsamości jest niesłychanie ważne. Ono powinno nam towarzyszyć każdego dnia nieustannie. Ciekawym też spostrzeżeniem jest to, że Jezus jest wyprowadzony na pustynię przez Ducha Świętego. Kiedyś przychodzi do mnie pewien mężczyzna, w zeszłym roku to było, że chciałby jakoś szczególnie przeżyć Wielki Post. Zapytał, jak mam to zrobić. Powiedziałem mu, nie wiem, pytaj Ducha Świętego. Duch Święty zna twoje życie. Duch Święty wie, czego najbardziej potrzebujesz. Wołaj, swoimi słowami pytaj, Duchu Święty, przyjdź i powiedz mi, gdzie mam się zmienić. Powiedz mi, co mam zmienić w swoim życiu. Powiedz mi, przejdź przez moje życie i daj mi to doświadczenie Twojej obecności, Twojej miłości, Twojej mocy. Przeprowadź mnie, bądź reżyserem każdego dnia mojego Wielkiego Postu, żebym naprawdę głęboko wszedł w prawdę o sobie, o swojej relacji z Bogiem, z drugim człowiekiem, z samym sobą. Tak zaczął wołać, tak zaczął się modlić przez cały dzień.
To samo drugiego dnia. Trzeciego dnia rano zerwał się do pracy, był już trochę spóźniony, szybka kawa w locie, śniadanie, torba, płaszcz, wybiega z mieszkania do windy i nagle mówi, tak mi ścisnęło serce, takim bólem, takim cierpieniem, łzy stanęły mi w oczach. Nie wiedziałem, co się dzieje. Trwałem tak kilka minut. Po czym zamiast iść do pracy, wróciłem do swojego mieszkania. Otworzyła mi żona, zaskoczona. Mówi, zapomniałeś czegoś? Zapomniałem. Zapomniałem powiedzieć ci, że bardzo cię kocham. Przytulił ją do serca. Ona się rozpłakała. I w tym szlochu zaczęła do niego mówić trudną prawdę. Wiesz, od kilku miesięcy czuję, jak się coraz bardziej oddalamy od siebie. Od kilku miesięcy zaczynam się bać, że może jest jakaś inna w twoim życiu. Tak już mało z sobą rozmawiamy, tak powierzchownie. Od kilku miesięcy modlę się do Boga, żebyś powiedział mi chociaż raz, że mnie kochasz. Rozumiecie? Nie poszedł tego dnia do pracy. Zjedli razem śniadanie, wypili kawę. Powiedziała też o jeszcze jednej rzeczy, o tym, że od jakiegoś czasu rozmawia z pewnym mężczyzną, którego poznała na Facebooku, że swoje serce coraz bardziej otwiera na niego. Poprosił ją, żeby zerwała z nim relację, żeby napisała mu es em es a, że żeby już do niej nie pisał, do niej nie dzwonił. Tak też zrobiła. To był dzień przełomu w ich małżeństwie. To był dzień przełomu w ich miłości. Pamiętam, jak rozmawiałem z tym mężczyzną jakiś czas później. Mówił mi, proszę księdza, co by było, gdybym nie prosił Ducha Świętego, żeby objawił mi prawdę o mnie, prawdę o moim życiu, żeby to Duch Święty nie przeprowadził mnie przez ten wielki post. Co by było, gdybym to natchnienie koło windy po prostu zlekceważył, machnął ręką i pobiegł do pracy, bo byłem spóźniony.
Może nie byłoby już mojego małżeństwa. Może nie byłoby już mojego małżeństwa. Kochani moi, zapraszam was na głębię Wielkiego Postu. Fajnie jest, że nie będziesz jadła słodyczy, a ty nie pił alkoholu. To są dobre postanowienia. Ale o wiele ważniejsze, dzisiaj szczególnie.